Dzień dobry, witam na moim kanale. Ta wiosna, można powiedzieć, to jest jakiś koszmar ogrodnika, koszmar działkowców. Znowu zrobiło się zimno. Było może 2 dni ciepło, a teraz znów jest zimno niesamowicie. I przyszłam właśnie tutaj w pobliże warzywnika, w pobliże moich truskawek i będę musiała te moje truskawki przykryć włókniną. Zasunę też włókninę na tunelach, które są nad selerem, nad sałatą. Sałaty prawdopodobnie by nie przemarzły przy takich niewielkich przymrozkach, no ale selera troszeczkę mi szkoda. Mamy już prawie połowę maja. Ciepełka było jak na lekarstwo. Idę teraz zasłonić rośliny. Wczoraj między sałatami posadziłam por, trochę pora letniego, trochę pora zimowego i sadziłam go głębiej niż rósł wcześniej, tak mniej więcej o 5 cm. Wtedy ta biała część będzie trochę dłuższa. Tutaj mam pomiędzy sałatami posadzone sadzonki pora. Myślę, że sałaty będą jedzone tak mniej więcej na bieżąco, natomiast por będzie sobie tu spokojnie między nimi rósł. No i właśnie mam zamiar przykryć oba te tunele, ten i ten tutaj. Moje pomidory, które hartują się tak mniej więcej od 25 kwietnia, wcześniej były w tamtym tunelu, ale ustąpiły miejsca papryce, którą wyniosłam 4 maja, i ogórkom. Teraz tam w tym tunelu są papryki i ogórki, pomidory stoją na zewnątrz, ale dzisiaj wieczorem pomidory i paprykę, ogórki zabiorę do domu. Stoją w skrzyneczkach, więc potrwa to zaledwie chwilę, a przynajmniej będę spokojna, że mi nie przemarzną. Sadzonki ogórków bardzo się zmieniły przez te 3 dni. Dopóki stały na parapecie, były takie, no można powiedzieć, bladawe. Natomiast przez te 3 dni nabrały takiego pięknego, zielonego koloru. Ziemi już dosypałam do doniczek, także mogą tam wypuszczać korzonki. A tam sadzonki moich papryk. No niestety znowu to zimno, które napływa, trzeba będzie je wszystkie pownosić. Ale na szczęście mam tylko 10 krzaczków papryki, więc nie jest to jakiś duży kłopot. Włókninę mam już rozciągniętą na pałąkach. Truskawki też już są przykryte.
Może niewiele cieplej będzie pod tymi okryciami, ale w takiej sytuacji nawet 1 czy 2 stopnie robi dużą różnicę. Krótko przejdziemy po moich grządkach. Tutaj rosną poziomki, które posadziłam jesienią. Bardzo ładne krzaczki się z nich porobiły. Niektóre są takie troszeczkę mniejsze, coś je na pewno podgryza, ale ogólnie są bardzo ładne i niedługo będą na pewno kwitły i będą miały owoce. Piwonie lekarskie chińskie, już takie duże, okazałe rośliny. Pączki też już bardzo ładnie wyglądają, na razie są jeszcze malutkie, ale widać, że roślina będzie ładnie kwitła. Muszę jednak trochę popodcinać tę różę Princess Alexandra of Luxemburg, żeby mi właśnie nie niszczyła tutaj kwiatów tej piwonii. I tutaj kolejna róża. Też bardzo ładne pędy powypuszczała. Była przycięta jesienią, teraz wiosną nie miałam czasu. No i po prostu musiało już tak zostać, ale widać, że będzie miała bardzo dużo kwiatów. I tam piwonia, taki rozłożysty krzew się z niej zrobił. Bardzo ładnie wygląda i też będzie miała dużo, dużo kwiatów. Nie wiem, co to za odmiana, bo to jest jakaś taka stara. Dostałam chyba od sąsiadki, o ile dobrze pamiętam. A tutaj irys blady, Argenteo variegata. Troszeczkę inny niż te moje pozostałe irysy o takich złoto-szmaragdowych liściach. Ten ma właśnie białe kreski na liściach. Jest mniejszy. Kwiaty są mniejsze również i troszeczkę inaczej pachną. Niestety ta odmiana jest bardziej wrażliwa na choroby grzybowe. I tutaj też na brzegu rządek poziomek, które bardzo ładnie się teraz rozrastają. A tutaj truskawka ozdobna, która ma też bardzo smaczne owoce. O takich różowych kwiatuszkach. Mam nadzieję, że nic im się nie stanie, nie będę ich przykrywać. Po prostu muszą sobie poradzić. I piwonia mollis, która już zaczęła kwitnąć. W tym roku parę dni później kwitnie. Wiosna była bardzo, bardzo zimna, ale już zaczęły się rozwijać kwiaty. Na razie wyglądają tak. Dzisiaj jest bardzo zimno, one są takie, no jeszcze troszeczkę jak gdyby skulone. Tutaj jest kwiat, który jest bardziej rozwinięty.
Bardzo ciekawa piwonia, kwitnie sporo wcześniej niż te pozostałe piwonie w moim ogrodzie i jest właśnie taką ciekawostką. Tutaj obcięłam tuje z dołu, te wszystkie gałęzie, także widać, że ta piwonia teraz odetchnęła chyba z ulgą. Ma naprawdę sporo miejsca i może się rozrastać i przede wszystkim jest przewiew, także nie będzie się tu gromadzić wilgotne powietrze koło niej. Niedługo zaczną kwitnąć orliki. To są orliki o kwiatach różowych. Rosną tutaj już kilka lat i mają się całkiem dobrze. Będę musiała je wyściółkować na dole skoszoną trawą. Wtedy po prostu ślimaki do nich nie dochodzą, zaplątują się w tej trawie, nie lubią takiej ściółki i nie będą mi zjadać tych orlików. Kwitną nadal moje miniaturowe narcyzy. Znaczy one nie są właściwie miniaturowe. One są niskie, można powiedzieć. Przynajmniej w tym roku. Zobaczę, jak będą wyglądać w przyszłym roku, ale chciałabym, żeby docelowo właśnie były tak niskie. Nie wykładają się po deszczu, łodygi się nie łamią i wyglądają po prostu ślicznie. Zaczynają również kwitnąć bzy. To jest odmiana Krasawica Moskwy. Przepiękna odmiana o takim perłowym kolorze kwiatów i pięknym zapachu. Jest po prostu prześliczna. Irysy Cherry Garden są teraz w pełnym rozkwicie. Kwiatów jest już sporo i wyglądają teraz bardzo ładnie. Tutaj jest krzew, który posadziłam w ubiegłym roku. To jest głogownik. Ma przepiękne młode przyrosty. Mocno czerwony kolor liści, są naprawdę bardzo ładne. Głogownik jest dosyć wrażliwy na mróz, ale ładnie się regeneruje, więc nawet gdyby którejś zimy przemarzł, po prostu poprzycinam go krótko i wtedy wypuści mnóstwo właśnie młodych pędów z takimi pięknymi liśćmi. I cały czas kwitną fiołki motylkowe. Tutaj jest odmiana Freckles, która teraz tworzy taką śliczną łączkę. Odmiana Priceana praktycznie już nie kwitnie i teraz widać tylko liście. Natomiast Freckles wyglądają cały czas bardzo ładnie. Taka kwiatowa łączka. Tulipany liliokształtne w kolorze ciemnego różu. Myszy ich nie znalazły i na szczęście nie zdążyły ich zjeść. A tutaj jest świerk biały.
Odmiana White Daisy. Bardzo ładne, jasne przyrosty. W tej chwili już są takie lekko zielonkawe, ale wcześniej były bardzo ładne, takie kremowo, lekko zielonkawe. Bardzo ładna odmiana, chociaż te świerki, jak i świerki konika są bardzo wrażliwe na przędziorka. Tulipany w doniczkach, które zaczynają już przekwitać, kwitną już dosyć długo. Tutaj jeszcze ta pierwsza doniczka. Bardzo ładny tulipan papuzi, ciemnofioletowy, dopiero będzie się rozwijał. Natomiast pozostałe zaczynają już przekwitać, już widać, że te kwiaty są takie, chociaż w tej chwili wyglądają pięknie, no to już długo nie pożyją. W tej doniczce były posadzone dwie odmiany, jedna żółta, taka wielokwiatowa, o kilku kwiatkach na łodyżce i jedna taka, powiedzmy brzoskwiniowo-łososiowa. I dopiero teraz zauważyłam, że te żółte mają też biało obrzeżone liście, podobnie jak tamte papuzie różowe. I mój leśny zakątek, który powoli zaczyna nabierać kolorów. Oczywiście trzeba będzie jeszcze poczekać na efekt taki dorosły, można powiedzieć. Ale na razie ładnie kwitną niezapominajki. Ładnie kwitnie czosnek niedźwiedzi, który w tej chwili jest właśnie w pełni kwitnienia. Tam powychodziły z ziemi trawy Hakonechloa macra aureola i Hakonechloa macra. Tutaj za chwilę będą kwitły orliki. Paprocie już są takie ładne, duże. To są trzy sadzonki narecznicy samczej, która tutaj rośnie już od kilku lat. A tutaj mam poletko ze srebrnej mietlicy japońskiej, która bardzo ładnie powychodziła z ziemi. Listki zaczęły wyrastać i roślinki będą coraz większe. No jeszcze kwitną psi zęby, które tutaj posadziłam na jesieni, pojedyncze cebulki. Widzę, że zawiązują się owoce, więc na pewno będą się dobrze rozsiewać. I tutaj jest funkia albo marginata, która też tutaj rośnie już bardzo, bardzo długo. W jednym roku środek tej rośliny wyjadły mi jakieś myszy prawdopodobnie, ale brzegi zostały i teraz ta roślina jest taka właśnie szersza. Tutaj dzwonek brzoskwiniolistny, który sam się rozsiał, no i został, nie wyrywałam go. Bardzo lubię te dzwonki. I tutaj dosyć stara roślina, Paprotnik szczecinkozębny. Bardzo ładne młode pastorały, które się teraz tutaj wysunęły z pomiędzy tych starych liści. On tutaj rośnie już około 10 lat. Już nawet wyrósł trochę ponad poziom ziemi. Jest w tej chwili tak mniej więcej 15 cm ponad poziomem ziemi. Ciemierniki, które wypuściły młode liście tegoroczne. No i jest czas najwyższy, żeby poobcinać wszystkie te kwiaty przekwitnięte, bo zaraz się zaczną wysypywać z nich nasiona i po prostu później trudno sobie poradzić z siewkami. A jeżeli chcecie zebrać nasiona z ciemierników, to najlepiej jest założyć cienką pończochę na te kwiatki takie przekwitające i wtedy nasiona osypią się do pończochy. Epimedium czerwone przekwitło już, za to wypuściło bardzo ładne liście. Jest to bardzo wdzięczna roślina na cieniste rabaty, zimozielona i dobrze sobie tutaj radzi. I języczniki, które posadziłam w ubiegłym roku na jesieni, zaraz po tym jak zrobiłam porządki, bardzo ładnie wyrastają, jest bardzo dużo młodych liści i mają piękny jasnozielony kolor. A tutaj jest kopytnik pospolity, który rozsiewa mi się w ogrodzie. Siewki znajduję w różnych miejscach. Bardzo go lubię i staram się tych siewek nie usuwać. Jest to doskonała roślina okrywowa, jest mało ekspansywny, nie sprawia kłopotów i w razie potrzeby naprawdę łatwo jest się go pozbyć. W przeciwieństwie do barwinka, którego zaczynam nienawidzieć. Na koniec białe narcyzy żonkila, które kwitną już prawie miesiąc. Są naprawdę niezmordowane w tym kwitnieniu. Piękne, duże kwiaty i przede wszystkim bardzo długie kwitnienie. Dziękuję za oglądanie mojego filmu. Zapraszam na następny. Do zobaczenia.